Cześć, witajcie na kanale Mama i Kwiatki. Ja jestem Kaśka i dziś będzie jeszcze taka druga część dotycząca no już nie samych choinek, które będą zdobić nasz dom na Boże Narodzenie, ale takiego dodatku, który też bardzo często, jeżeli właśnie mamy sztuczną choinkę, to no praktycznie każdy decyduje się, większość osób decyduje się na zakup czy wianka, czy jakiegoś stroika, czy jakiejś takiej dekoracji z gałęzi właśnie no, ciętych, z tak zwanego stroiszu. No i najczęściej są to gałązki jodłowe. Zdarzają się też świerkowe. Bardzo popularna była swego czasu tuja, co dla mnie było trochę dziwne, że można było na giełdzie kupić wiązki gałązek po prostu pociętych z tui, ponieważ jest to tak popularna roślina. Każdy praktycznie ma w ogródku jakieś albo żywopłot, albo pojedynczo stojące tuje, więc <laughs> dla mnie to był jakiś dziwny trend, że można ją było kupić na giełdzie i to dosyć drogo sprzedawana była na giełdzie. Natomiast najczęściej właśnie są to też gałązki jodłowe. No tutaj chodzi też o ten zapach i o wygląd. Jodła ma takie z tych wszystkich iglastych roślin no najciemniejsze te igły, najładniejszy mają kolor i też najlepiej się utrzymują, bo nawet jeżeli jest to kompozycja w tak zwanej mokrej gąbce, tej zielonej, z wodą, no to te gałęzie dosyć szybko wypiją wodę z tej gąbki i no, my często nie pamiętamy o tym, żeby tą wodę tam na przykład no, codziennie, właściwie regularnie do tego stroika dolewać, ale właśnie jodła jest też dosyć wytrzymała i z niej te igły tak nie oblatują. Ona dosyć długo wygląda po prostu w stroiku czy w wianku ładnie, zwłaszcza jeżeli taką dekorację wieszamy też gdzieś na polu, no to taki wianek czy stroik na święta, na grób na przykład, po prostu bardzo długo pozostaje świeży. A skąd się, słuchajcie, biorą te gałęzie? Mówiłam Wam o tym, że jodła, naturalny zasięg swojego występowania, no to u nas w kraju jest południe Polski, prawda, do wysokości dolnego regla w terenach górzystych jodła występuje naturalnie. Ona bardzo, bardzo słabo rośnie na glebach piaszczystych, na glebach bardzo ciężkich, takich gliniastych, nieprzepuszczalnych. W związku z tym na północy Polski czy w środkowej części Polski to jej naturalne występowanie jest, no praktycznie nie ma tego naturalnego występowania, więc południe Polski, można tak powiedzieć, zapewnia stroisz, czyli te gałęzie dla całego właściwie kraju. Oczywiście są też, importują też jodłę, te jodły bardziej jakieś takie szlachetne. Można kupić w Tychach na przykład bez problemu wiązki takiej jakiejś bardziej szlachetnej jodły o troszeczkę innych tych igłach, prawda, czy właśnie jakichś wybarwionych, jak jodła kalifornijska na przykład, prawda. Ale no, jest to też od razu oczywiście wiąże się z wyższą ceną. I słuchajcie, no oczywiście jodła, oprócz na święta kojarzy nam się z choinką, prawda, z tymi stroikami, ale największe jest zużycie tych gałęzi jodłowych jest z przeznaczeniem na wiązanki pogrzebowe, ponieważ no właśnie najlepiej wyglądają te wieńce takie duże, prawda, od najbliższej rodziny, które zazwyczaj kupowane są na pogrzeby. Najlepiej wyglądają wykonane na takim podkładzie z gałęzi jodłowych. Najlepiej się też właśnie utrzymują, wykonane na takim podkładzie. I słuchajcie, zapotrzebowanie na te gałęzie jest ogromne. Jest ogromne. W związku z tym tutaj, o ile choinki, już myślę, że sporadycznie zdarzają się jakieś pojedyncze kradzieże choinek, powiedzmy, że ktoś prywatnie wytnie dla siebie choinkę z lasów państwowych. Raczej nie jest to taka wycinka na sprzedaż, tak, żeby gdzieś tam na jakimś jarmarku takie choinki sprzedawać. O tyle kradzież gałęzi jodłowych jest bardzo powszechna. Osoby, które się tym zajmują, tak potocznie są nazywane przez pracowników nadleśnictwa choiniarzami. I słuchajcie, oni bardzo często kradną gałęzie po prostu z drzew stojących. Wychodzą sobie normalnie na pień i po prostu ogołacają często drzewo na wysokości nawet 2/3 korony, pozostawiając tylko taką miotłę u góry. No i takie drzewo, no później już zazwyczaj dosyć będzie źle znosiło taki duży ubytek aparatu asymilacyjnego, będzie chorowało, będzie cierpiało często na jakieś choroby odgrzybowe. No i później już drewno też z takiego drzewa nie jest zbyt dobrej jakości. Dodatkowo bardzo też osłabia to stabilność tego drzewa, ponieważ, tak jak mówię, u góry tworzy się taka miotła. Jak jedziecie jeżeli jedzie się do Zakopanego, to jak ktoś tam sobie czasem obserwuje trasę wzdłuż drogi właśnie przy jakichś lasach, to można zaobserwować takie właśnie ogolone, słuchajcie, ogolone jodły z pozostawionymi tylko kilkoma okółkami, tymi najwyższymi. No i to jest naprawdę właśnie w takich okresach jak przed Wszystkimi Świętymi, czy właśnie Święta Bożego Narodzenia, istna plaga. Bardzo ciężko jest udowodnić, jeżeli nie przyłapie się takiej osoby na gorącym uczynku, że te gałęzie są kradzione, ponieważ te osoby często też kupują, bo stroisz można kupić, to w lesie jest odpad, prawda? Takie gałęzie jodłowe do niczego nie są przerabiane i też nadleśnictwa prowadzą sprzedaż tego typu asortymentu, więc często takie osoby mają kwit na to, że kupiły jakąś tam ilość gałęzi. No i ciężko jest im udowodnić, że ponad połowa tego, co gdzieś tam mają na składzie jest, czy tego, co sprzedali, jest właściwie kradziona. A jeżeli chodzi właśnie już o osoby, u których my kupujemy kompozycje gotowe, czyli kwiaciarnie, floryści, prawda? Oni nie muszą, my nie musimy okazywać tego typu zaświadczeń. No my byliśmy na giełdzie, tak, no kupiłam od pana N czy od pana Z gałęzie. Mnie nie interesuje, tak? Czy florystów nie interesuje, skąd te gałęzie były. Ważne, żeby były w miarę niedrogie, prawda? I ładne. To też, jeżeli chodzi z tym ładne, to zazwyczaj te wiązki są <laughs> robione w taki sposób, że jedna, dwie gałęzie z wierzchu są ładne, takie puszyste, powiedzmy, prawda? Te igły nie są takie płaskie na tych gałęziach, tylko właśnie jest taka puszysta ta gałązka. To są po prostu takie gałęzie najbardziej zewnętrzne, z tych młodszych, nie od spodu, nie ze środka korony, tylko z tej zewnętrznej części korony. Natomiast pozostałe, no przeważnie w takim pęczku jest chyba 5 albo 6 gałęzi, więc dwie są takie super, a pozostała reszta już właśnie to jest taki gorszy materiał, który gdzieś tam się upycha <laughs> do środka kompozycji, czy na przykład do wianków, prawda? Tu nie ma tego, to aż tak dużego znaczenia. Natomiast uwierzcie mi, na giełdzie nikt się nie pyta o certyfikaty, skąd te gałęzie są. Po prostu ważne, żeby były tanio, żeby były zawsze, ponieważ zwłaszcza, tak jak mówię, jeżeli chodzi o zapotrzebowanie na pogrzeby, jest ogromne. No pomyślcie sobie, no ja mieszkam na wsi, to u nas jest 1-2 pogrzeby miesięcznie, ale już w takiej Skawinie podejrzewam, że są 2 dziennie, a na takim cmentarzu rakowickim, czy jakimś, nie wiem, Grębałowie, tutaj blisko mnie w Krakowie, już tych pogrzebów jest kilka dziennie. Jak ogromna ilość tych gałęzi jest potrzebna, prawda, tego stroiszu, I tak jak mówię, a ta jodła naturalnie występuje tylko tutaj w tej południowej części Polski, a no, tego samego rodzaju kompozycje wykonuje się właśnie czy w Warszawie, czy na Pomorzu. Więc no tutaj, jeżeli chodzi o choinki, to raczej nie ma już tego, powiem, problemu, że one są gdzieś tam jakieś kradzione, prawda, lasy na tym cierpią. Natomiast jeżeli chodzi właśnie o resztę dekoracji, typu właśnie wianki, stroiki i tak dalej, tu nie wincie o to florystów, prawda, czy kwiaciarni. Jak się zapytacie pani w kwiaciarni, to ona też nie będzie miała zapewne pojęcia, skąd te gałęzie pochodzą, bo o ile róże czy jakieś inne kwiaty, to może powiedzieć, że przyjechały z Holandii. O tyle tutaj właśnie, jeżeli chodzi o gałęzie, o ten stroisz, tutaj mało kto wykazuje zainteresowanie tym, skąd one się wzięły i czy to jest mniej czy bardziej legalne. Ja dawniej, jak jeździłam na giełdę, miałam jeszcze takie ubranie właśnie z lasów państwowych, no tylko bez tych naszywek. To jak podchodziłam, właśnie czasem też potrzebowałam kupić gałęzie, jak podchodziłam pod tych sprzedawców, to <laughs> zawsze z takim jakimś lekkim przerażeniem na mnie patrzyli, czy czasem nie będzie jakiejś kontroli. Ale no tak jak mówię, tych gałęzi zużywa się mnóstwo. Jeżeli ktoś chce dekorować właśnie, nie wiem, dom girlandami żywej zieleni, to może się trzeba zastanowić. Może tutaj warto sobie kupić sztuczne girlandy, kupić żywą ciętą choinkę, a girlandy kupić sztuczne, bo myślę, że dużo bardziej właśnie szkodzi pozyskanie tego stroiszu naszym lasom niż właśnie to, że my kupimy jedno specjalnie na tą okazję wyhodowane i wycięte drzewko. Pozdrawiam Was, słuchajcie, serdecznie i do usłyszenia w następnym filmie.